Cześć. Chciałem wam nagrać, co tam dzisiaj działamy. A właściwie wywalam obornik. Mamy trochę czasu. Właściwie dzisiaj odpaliłem kombajn. Może jakiś tam filmik z tego wstawię, co tam się działo. I mówię, wzięliśmy się za oborniki. U nas w oborze, właściwie stodole. Kubotą wywalamy. Mamy krokodyl jeden przecinek osiem metra, jak widać. Kubota sobie daje radę z nim. Fajny krokodyl na dwa siłowniki. Mamy właśnie, kupili, kupiliśmy właśnie z Metalfach yy, łyżkę, łyżkę krokodyl, krokodyl. Yy, taki można powiedzieć zestaw mały. Nawet fajnie się nim robi. Wcześniej mieliśmy taki jeden przecinek cztery metry chyba. A to jest fajne właśnie, bo tak prawie starczy na ciągnik. Ciągnik ma dwa i cztery metry, a szerokości. I tak jak się od ściany bierze, tak jak tu jest, że jest, to można ładnie sobie podebrać. Obornik mamy, byki, byki i ołówki chodzą, chodzą na łące, na łące, w pastwisku. A, a, a tu robimy porządki tak właściwie, bo tu będziemy posadzkę, z, bo tu jest taka posadzka jest na, na równo, prawie jest, korytarz teraz jest troszkę by wyżej, od, bo to jest korytarz, a to jest posadzka, nie? Jest niewielka różnica po prostu. I tu trzeba skuć beton, jeszcze raz zalać po prostu, tylko jakieś tam trzydzieści centymetrów niżej i przerobić te bariery drogowe na takie rurki jak tamte mają, takie skośne. To właśnie teraz będziemy to robili. A tu są jeszcze te właśnie cielaczki małe. Też od nich trzeba wyrzucić już, bo dzisiaj może przyjadą nowe cielaczki i tak trzeba miejsce właśnie robić i, i, i tak się bierzemy właśnie, żeby, żeby to zdążyć wywalić. Więc trochę jest. Brat wozi tam na pole, tam gdzie groch nagrywałem. I, i, i tak przyczepa wozi mniejszą kubotą, a ja właśnie tą, tą ładuję, nie? No przy okazji pokażę wam, jak, jak u nas wygląda hodowla. Jak to wygląda stodołę. Stodołę przerabialiśmy właśnie, to była stara drewniana stodoła. A my, my, my żeśmy zrobili tak jakby fundament, podmurowali szczyty. Jest tam z silki i zamiast drewnianych, drewnianych desek daliśmy po prostu łaty i, i blachę. Blachę i tam wiadomo okna, okna żeśmy zrobili z tego, jak to tam, P C V, tam ta pleksa czy coś. Tu jeszcze nam kawałek zostało do, do właśnie zerwania i położenia. I tak będą właśnie takie okna. No tu, tu, to lepiej będzie widać właśnie tu. Mamy kilka właśnie dużych byków. Ostatnio, ostatnio sprzedawaliśmy duże byki i teraz zostały nam te takie większe troszkę. Z kilka sztuk.
No, u nas H F, tak zaczęliśmy, H F po prostu skupuje się od okolicznych rolników tam, od, od handlarzy troszkę też tam, jak mają coś takiego lepszego. I tak wyglądają nas byki, takie przecinaki, że tak powiem. Te są młode, dosyć byczki. Czasami się trafia jakiś czerwony, ale to tam też mieszanki jakieś, czy tam z białą głową. No ale tak ogólnie mają tutaj poidło, sianie. Tak sobie. Właśnie ta, to taki system chcemy właśnie wszędzie robić, że tam mają, będą miały wyjście na dwór i okulnik robiony. Też to w trakcie jesteśmy właściwie tego. Obornik się usuwa w ten sposób, że tak jak w starej stodole po prostu były zasieki, to zrobiliśmy drzwi. I drzwi się otwiera, bariery się odkręca na śruby i wywalamy obornik wtedy, nie? O, tu jest właśnie już zrobione, tu jest korytarz. No teraz tu jest trochę nieład, bo y, siano robiliśmy i po prostu belki, belki tutaj postawiliśmy, trzeba się grzały, bo były mokre i żeśmy rozwalali tak. I po tej stronie właśnie tak samo chcemy zrobić, żeby tu też były już te skośne bariery i nie te wanny, bo tak to było prowizoryczne zrobione. Tak po prostu, żeby przetrwać zimę, a teraz już będziemy właśnie robili w ten sposób. Tak jest dużo lepiej i, i wtedy nie ma tej konkurencji, mniej, mniej strat jest, bo w wannach to jednak do środka wciągały dużo siana, śruty i mi odpychały, jeden drugiego wyganiał, a tutaj po prostu jak wsadzi głowę, to jest... O, brat przyjechał już. Jak wsadzi głowę, to jeden drugiego nie, nie może wypchać i nie cofa się głowa po prostu, żeby nie wciąga, do, nie wciąga tam do środka. Nie? Tam jest dużo niżej, jak gdzie, tu gdzie one stoją, to jest, one są pół, pięćdziesiąt centymetrów albo sześćdziesiąt centymetrów jest niżej. Nie? Tylko teraz już jest tyle obornika. Jak wywalamy, tam jest o. Z boczuchy. A jeszcze może wam cielaki przy okazji pokażę, jak to dalej wygląda. Brat już jest. Wchodzimy do czterdzieści siedem. O, jaki byk idzie. <laughs> Nagrywam! <laughs> No i to właśnie tak samo mamy, nie? To są, o, tak jak mówiłem właśnie, że bariery są na, na, na śruby. No czasem jest, tak to też jest tak na szybkości robiliśmy, właściwie taki był pomysł. Kupiliśmy wtedy dużo tych barier. Do tej pory chyba mamy ich jeszcze z pięćdziesiąt. I tak, tak na szybkiego po prostu było wymyślone. No niby to też nie jest złe, bo w sumie się aby odkręca i się bariery są nawet ciężkie, wynosi. No wtedy nam się wydawało, że tak zrobić, zrobić z tych barier będzie tak dosyć tanio i dobrze, no bo te bariery mają wytrzymać jednak uderzenie samochodu, ten to, to takie się wydawało wytrwałe. No i bydło tu stało, duże byki też tutaj stały, nic tam się nie, nie działo, nie?
Żeby coś, coś, coś tam się wydarzyło. Tak przebraliśmy stodołę, to właśnie ucinaliśmy wszystkie słupy, no tutaj to akurat tak są inaczej zrobione, no ale tu na przykład, tam wszędzie tak samo jest właśnie, robiliśmy później, że ucinaliśmy bałek, on szedł tutaj do dołu, do tej krokwy, nie? A my żeśmy po prostu ucinali, ucinali wszędzie drewno, tak jak tam widać, tu widać, no i wszystkie są po prostu obcięte, nie? Obcięte i postawione na metalu, skręcone są jeszcze dodatkowo. Mm. No i żeby po prostu w oborniku, czy tam na, na ziemi nie, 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 nie stały, nie? Yy, te, te słupy. No niby drewniany budynek, ale powiem wam, że już bydło wcześniej chowaliśmy tutaj i tyle lat i, i nie widzę tam, żeby jakieś zmiany były. No wiadomo, że to tam, ale nic nie jest wieczne, nie? Jak, jak, jak się coś... No dach mamy też do wymiany przy okazji, no bo ta, e, trochę jest dziury w dachu po prostu. Ale miałem cielaki pokazać, już tutaj się rozgadałem. No i tak właśnie bariery wyglądają, że one tutaj siedzą, się ścieli, się drzwi, drzwi się otwiera, górą się wstawia po prostu balot i się roześciela, nie? Małym trzeba, dużym tak trochę mniej, no ale jednak trochę jest to co słoma. No i tak właśnie wyglądają u nas ma małe cielaki, takie mają kojce, że tak powiem, po kilka sztuk. To taki, taki korytarz mniejszy. I to właśnie te są te, te większe już takie na grupowy kojec poszły. Yy, cielaczki. No H F nie, co, co tu, co tu się oszukiwać, nie? No ale i H F potrafi być dobry, jak, jak to bydle, loteria, nie? Jak z ludźmi. Jeden, jeden, jeden jest duży, drugi jest mały. Jeden szybciej rośnie, drugi wolniej, nie? To i wszystko, i simentale, i limuzę, wszystko. Wszędzie tak. Są tak właśnie cielaczki. Sobie tutaj siedzą, mają dostęp do wody właśnie, nie? Coś już śruty i sianka mają, nie? I sobie tak leżą, muchy im dokuczają, <laughs> aby... No ale tak wszędzie. Już tam na te muchy nie ma sposobu, już kurczę. I tutaj o, tak samo. A tu, tu już nie ma, nie ma cielaczków, właśnie przenieśliśmy do grupowego. Trzeba tu właśnie wywalić obornik już, bo, bo jest już dużo. Już się zrównał. Chociaż tu jest tak jeszcze głębiej chyba nawet. Jak robiliśmy, to tu już sześćdziesiąt albo siedemdziesiąt centymetrów one są opuszczone. No tylko, że jak się ścieli cielakom często, no to... No to tak wyglądają właśnie u nas cielaczki. Tu można otworzyć do przeganiania. Także właśnie w taki to oto sposób chowamy. Nie chcemy, nie chcemy na, na uwięzi, tylko na luzie, żeby było jak najmniej pracy przy tym. Po prostu robię ścielenie i podgarnianie siana. Wstawiamy tu balot po prostu i się tutaj balot rozdaje i tak samo tam. I, i tak samo ze ścieleniem, żeby obornik się usuwał raz na dwa miesiące, tak jak w zimową porą, takich mniejszy to trzy miesiące nawet można liczyć, że się usuwa obornik na tych naszych lipnych. Chcesz coś powiedzieć? Aha. Dobra, to trochę nagram, jak może jeżdżę. Wywalam obornik, taką hałdę zrobiłem.
No niech sobie siedzi pewnie. Może na, na, na następny filmik to nagram coś tam z Bizona, bo już niedługo żniwa i zaczynamy się brać za niego. A później po prostu nagram filmik o, no taką moją, o, moją opinię na temat Kuboty, Kuboty G X jak i M pięć.
Społecznościowe, komunikatory i
Czyli tej tutaj. Co myślę, bo tam widzę, że komentarze są i każdy tam się interesuje, może ktoś będzie chciał kupić, czy coś, jakaś opinia. No właściwie to, to właśnie porozmawiamy, omówimy traktor w ogóle, jeden i drugi. To może coś tam ciekawego, zawsze komuś się to przyda. O, mocny ten krokodyl. Ale ciężki jest obornik. Mamy kupiony balast, taki tonowy, yy, tonę waży balast. Teraz kupiliśmy właśnie yy, Sonarol, bodajże marka. Polski. Kupiliśmy i tylko nie, nie mamy go jeszcze zalanego betonem, bo tam samemu trzeba go sobie zalać. I, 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 ale to bardziej do tego mniejszego. A, ale w tym też jak się wywala obornik, to jednak, jednak to może mniej dostaje tak ciągnik, nie? Tutaj właśnie posadzkę będziemy przez stodołę wylewali i, i ten, żeby, żeby, żeby to no, lepiej było zmiatać i to wszystko, nie? Bo, bo tak to tak kamienie tam wozimy, bo siada, wiadomo, jak to się tym ciągnikiem wyjeździ mokro, kolejny. A, a ciężko, muszę jakąś kamerkę pomyśleć na głowę zakładać, bo tak to jedną ręką to D czterdzieści siedem. Wszędzie musi być taka jedna zawsze z przyczepa z demobilu, jak ja to nazywam, oby po prostu jest do obornika. Brat sobie jeździ właśnie, a ja, a ja sobie ładuję, to zawsze coś tam sprzątnę, nie? Czy tam podgarnę sobie. I tak, z jednego takiego końca, który ma wymiar cztery, cztery i pół, no różnie mają, bo te y, skrajne mają pięć metrów, a te mają tak cztery dwadzieścia, cztery metry, cztery trzydzieści, tam kiedyś mierzyliśmy właśnie, nie? No na stodoła cała, cała ma dwadzieścia sześć na dziesięć. Yy, to, no ale tu metr trzeba odjąć, bo między tym a tym jest metr, żeby wiadomo, tu jest przerwy, żeby te słupy drewniane, one, one nie, nie dotykały obornika, to osiem metrów ma, bo metr z tamtej jest przerwy i tu metr z tej strony jest przerwy, to jest osiem metrów długości na cztery i dajmy na to średnią i pół, pół szerokości, nie?
No i tam bydła różnie, tam stawiamy od dziesięciu do piętnastu sztuk, tak, taki jeden kojec, nie? W zależności jaka tam, jaki wiek jest bydła, nie? I ten... I z takiego właśnie, z takiego kojca, jak wywalamy obornik, to mamy tak cztery pięć takich przyczep. Nie. No, obornik musi być, jak tu właśnie mówiłem, na, na te nasze piaskowate ziemię. To jest podstawa jednak, bez tego to ciężko. Po oborniku wszystko rośnie lepiej. I mówię, że tam im gorsza ziemia, tym hodowla bardziej potrzebna. Chociaż te rogate dziadostwo czasami też denerwuje. <laughs> O, trochę się przykleja do tego krokodyla. Pierwszy raz ro robię tym krokodylem właściwie, to też. Mamy też łyżkę, łyżko krokodyl, ale ten łyżko krokodyl to będzie chyba do kukurydzy. Jak, jak zrobimy na kiszonkę. A jeszcze nie wiadomo, czy zrobimy na kiszonkę, czy może znowu na ziarno. Bo, bo te nasze łąki nie zawiodły nas. Myśleliśmy, że będzie słabo, nie jest tak źle. Zrobiliśmy na ten moment sto dziewięćdziesiąt belek. To i tak jak na naszą hodowlę, tak hodujemy pięćdziesiąt sześćdziesiąt sztuk w różnym wieku. To nieźle. Jeszcze wiadomo, drugi pokos, może trzeci jeszcze się uda zrobić tam na lepszych łąkach. Dobra, to będzie na tyle, będę kończył. O, szyba trochę ubrudzona, słabo widać. Brat się opala. W sumie ciepło jest. Nad jezioro by trzeba było jechać, a nie brudną robotę robić. Dobra, pozdrawiam.